Czy dziki są niebezpieczne? Oczywiście od razu można odpowiedzieć na to pytanie, że tak, jak najbardziej dziki, szczególnie samice z młodymi, ale nie tylko. Również te, które są zaskoczone, te, które, no można powiedzieć, nie są w takim stanie jak trzeba, coś im dolega. Są to zwierzęta, które mogą być dla nas, ludzi, bardzo niebezpieczne. I tutaj należy o tym pamiętać. Dzik to nie jest zwierzę, które możemy traktować jako coś bezpiecznego. Co jest szczególnie groźne obecnie, kiedy te dziki zaczynają być coraz bliżej nas. Ponieważ to zagrożenie ze strony dzików, to jak niebezpiecznymi są one zwierzętami, zostało zwiększone właśnie poprzez to, że jednak są to zwierzęta, które bardzo mocno się do nas zbliżyły. O ile jeszcze kilkanaście, dwadzieścia kilka, trzydzieści lat temu tych dzików może było dużo, ale nadal były to zwierzęta, które raczej nie były tak blisko nas. Niestety ze względu na to, że dzik jest zwierzęciem inteligentnym, co by nie było, sprytnym oraz doskonale przystosowującym się do warunków, oznaczała to, że bardzo szybko przyzwyczaił się do życia obok człowieka. Zauważył, że jakby nie było, jesteśmy w stanie mu dostarczyć pewną ilość pożywienia, pewien zasób bezpieczeństwa. Tutaj już te drapieżniki mu nie zagrażają, chociaż tych drapieżników, które zagrażają dzikom, jest naprawdę niedużo. I dziki stały się zwierzętami, które mieszkają obok nas, obok naszych miejscowości, naszych miast i co gorsze, również w naszych miejscowościach, w naszych miastach, bardzo blisko człowieka. Wybrałem scenę, żeby być dobrze oświetlony. Wiecie, że lubię narzekać, gdy nagrywam. Tak też lubię narzekać. Tutaj może taka, taki off-top. Tylko nie myślałem, że to oświetlenie ze strony słońca będzie tak mocne. Wracając do naszych dzików, to, że zwiększyła się ich liczebność oraz, co o wiele gorsze, zwiększyła się wielokrotnie ich liczebność blisko nas, ponieważ tak jak wiecie, dziki zamieszkują nasze miasta, nasze miejscowości, miejsca, gdzie jesteśmy, gdzie wypoczywamy. No chyba każdy z nas widział materiały na przykład z plaż nad Bałtykiem, gdzie te dziki robią co chcą, z miast, gdzie sobie spacerują niekiedy po kilkadziesiąt sztuk. To to niebezpieczeństwo się zwiększyło. Nadal dzik jest istotą, która potrafi być duża, potrafi ważyć nawet ponad dwieście kilogramów, chociaż taki czterdziesto-, pięćdziesięcio-, kilkudziesięciokilogramowy dzik też jest bardzo niebezpieczny. I te instynkty się nie zmieniły. Samica w obronie młodych, czy ogólnie dzik w obronie siebie, czy też stada, potrafi być niebezpieczny, potrafi zaatakować i potrafi w tym być bardzo skuteczny. To nie jest Taka świnka, którą możemy pogłaskać, która nam nic nie zrobi. A te świnie, te hodowlane świnie też potrafią być niezbyt miłe, też potrafią stanowić realne zagrożenie, tylko że dzik to jest dzikie zwierzę. I jest takie coś, że trzeba na drzewo uciekać, kiedy ten dzik jest, tylko że no, w mieście ciężko uciec na drzewo, prawda? A niestety te dziki są coraz bliżej nas, są tuż przy nas. Co jak powtórzyłem już chyba dwukrotnie, jeszcze zwiększyło to zagrożenie, ponieważ dzik może nawet dorosłego człowieka zaatakować i no, spowodować bardzo duże, można powiedzieć, uszkodzenia. To jest oczywiste, nie mówiąc już o tych młodszych ludziach. A że ich jest dużo, są blisko nas, to to ryzyko wzrasta. Nie oznacza to wcale, że musimy je od razu całkowicie wyeliminować. To jest zupełnie inna sprawa, tylko oznacza, że musimy uważać. Mam nadzieję, że zostaną przedsięwzięte różne działania, żeby to zagrożenie może odsunąć od nas, zminimalizować. Nie wiem, jak to wygląda w całej Polsce, jak przedstawia się to w sytuacji, gdzie te dziki jednak już zaczynają być zbyt blisko nas i jest ich zbyt dużo. Pamiętajmy, że dzikie zwierzęta to są zwierzęta, które musimy chronić, które musimy zapewnić im odpowiednie warunki, miejsce, żeby mogły po prostu egzystować, no na przykład tak jak tu, tylko że tu chyba dzików nie ma, są sarny i lisy, i borsuki, dziki, chociaż dziki są, tylko że bardziej tam, gdzie jest dużo kukurydzy, co też dla rolników, nie tylko tych, którzy posiadają kukurydzę, ale ziemniaki i inne rośliny, dziki też stanowią duże zagrożenie. Może nie dla nich, tylko dla ich upraw, ale chodzi o realne zagrożenie nas, że zos- możemy zostać zaatakowani. Miejmy nadzieję, że coś się zrobi, żeby to ryzyko spadło, ponieważ jak na razie nie doszło do niczego złego, tylko że to jest kwestia czasu. Skala i bliskość jednak może sugerować, że no do takiej sytuacji dojdzie. Więc mam nadzieję, że osoby, które wiedzą, co robią, potrafią niejako przedsięwziąć odpowiednie kroki, to zrobią, żeby to zagrożenie zminimalizować. Bo naprawdę kilkudziesięcio, stu kilkudziesięcio, dwustu kilkudziesięciokilogramowy dzik, już nie mówię, gdy jest kilka, Nie jest to zwierzę, które można, to znaczy zagrożenie z jego strony można umniejszać. Okej, nie przedłużam, nie dochodzę do tych ośmiu legendarnych minut. Bardzo dziękuję za uwagę. Czy wy mieliście spotkanie z dzikiem, czy też uważacie, że stanowią zagrożenie? A może wiecie, jak rozwiązuje się te zagrożenia? Te, czy te dziki są odławiane, czy w jakiś inny sposób likwiduje się to zagrożenie ze strony dzików, gdy na przykład są już zbyt blisko nas? Zapraszam do sekcji komentarzy. Oczywiście zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania, pokazania znajomym, wrzucenia na swoje media społecznościowe. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.